Siemanko, siemanko, witam serdecznie, kłaniam się Wam nisko. Dzisiaj będzie pozytywnie. Tak jest, tak sobie wymyśliłem, dzisiaj jest niedziela, dzień weekendowy. Ja ciągle mówię o problemach, ciągle mówię o tym syfie wylewającym się, o tych nadużyciach, przekrętach, wykorzystanie stanowiska służbowego, tworzenia prywatnych folwarków na różnych stopniach dowodzenia. Tego jest tak dużo, tak dużo, ale są efekty. Jak się o tym mówi, to w tej, czy jednej, czy drugiej jednostce, bądź nawet innej o podobnej, gdzie jest podobna sytuacja, zaciągają ręczny i to tylko pokazuje, że idziemy w dobrym kierunku, że coś z tego jest, że jak mówimy o syfie, to co niektórzy zaczynają uważać. Także to jest dobry kierunek. No właśnie, ja niejednokrotnie proszę, powiedzcie mi coś dobrego, powiedzcie mi coś dobrego, powiedzcie mi coś dobrego, ja się nigdy doczekać nie mogę. W każdym razie, jak otrzymuję, to i tak jest tego bardzo mało, dlatego stwierdziłem, że dzisiaj powiem o pozytywnej rzeczy. Fakt, że zaczęło się od syfu i kreatywności pewnego pana oficera, który postanowił robić porządki na własną rękę, a przy okazji niszczyć sprzęt innych ludzi, ale za to kończy się bardzo pozytywnie i pozytywnym akcentem dzisiaj na pewno ten odcinek będzie zrobiony. Więc dzisiaj o kretynizmie oficerskim, ale tylko takie lekko podkreślenie, przypomnienie, a potem będzie już tylko pozytywne, ponieważ reakcja pana generała bardzo fajna, a do tego fajne wiadomości od żołnierzy, którzy panu generałowi biją brawo. I o tym sobie dzisiaj porozmawiamy, przypomnijmy, bo odnośnie oficera tego od porządków też mam kilka słów do powiedzenia. No to jak, lecimy, nie? Więc tak, jak można przeczytać na stronie facebookowej Wojska Obrony Terytorialnej, taka oto informacja. Dowódca Wojsk Obrony Terytorialnej, generał brygady Krzysztof Stańczyk spotkał się w Ustce z żołnierzami 7. Pomorskiej i 18. Stołecznej Brygady Obrony Terytorialnej, którzy biorą udział w szkoleniu poligonowym. Podczas wizyty odniósł się także do incydentu, który miał miejsce podczas zgrupowania. Obecnie prowadzone jest postępowanie wyjaśniające przez Wydział Żandarmerii Wojskowej w Ustce. Do czasu wyjaśniania oficer skierowany został do macierzystej jednostki. Zaistniała sytuacja nie miała wpływu na przebieg szkolenia. A co dokładnie się stało, moi drodzy? A noż tuż tutaj opisywałem to, zapraszam, w linku pod filmem znajdziecie Znaczy w opisie pod filmem znajdziecie link do materiału, w którym to opowiadałem. Żołnierze mieli bardzo mało czasu na spakowanie się, więc zawinęli wrotki, polecieli, ale pan oficer, wiem już, że nie porucznik, tylko kapitan, z tego co słyszę, kapitan, tak jest, pan kapitan, wziął się za porządki, się zdenerwował. I ja, żeby było jasne, ja rozumiem, syfu nie powinno być, syfu nie powinno być. Niemniej jednak i nie jeden kipisz widziałem, taki jak tutaj na pewno przed chwilą widzieliście, nie jeden kipisz widziałem, moje łóżko nieraz było w takim właśnie stanie, łóżko moich czy szafy moje czy moich kolegów. Tak to właśnie wyglądało. Niemniej jednak to już nie są te czasy. Nie są te czasy, żeby żołnierz rozpieprzał wszystko. Myślę, że pan kapitan mocno odleciał. Mocno odleciał. No i właśnie, i tutaj straszył żołnierzy, że bo się okazało, zniszczył laptopa, zniszczył coś tam, jakiś telefon, coś w tym stylu, w każdym razie jakieś sprzęty żołnierzy, które teraz są, to on stwierdził, że a ja mogę, bo te sprzęty nie powinny się tutaj znaleźć, więc kij wam w oko, to nie są jego słowa, ale ogólnie rzecz biorąc mowa ciała, kij wam w oko, zgłaszajcie sobie sprawę nawet na żandarmerię. On ma to na to wywalone. Więc krótko rzecz biorąc, żołnierze postarali się, żeby to poszło. Przedstawiał to portal BHK, szeregowy Kukuła, porucznik Powałka. Mówiłem o tym ja, ponieważ, no cóż, warto było o tym wspomnieć. Bardzo szybko doszło to właśnie do pana generała Stańczyka. Pan generał Stańczyk wykorzystał tą okazję, albo może to już było zaplanowane właśnie spotkanie z żołnierzami tych jednostek, o których wspomniałem. W każdym razie pojechał, była informacja WOT-u, szybka reakcja, pan generał na miejscu i wydaje się na to, że oficer został przywołany do porządku. Ów ten oficer został skierowany, jak tutaj wam przed chwilą mówiłem, do macierzystej jednostki. Także brawo, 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 panie generale. I co ciekawe, i tutaj muszę dodać coś od siebie. Oczywiście żołnierze biją brawo, że ten film był również u mnie, jakoś podsumowanie tej sytuacji, więc no, zawsze jest tak, że ktoś się do tego odnosi. I właśnie o tym powiadomili mnie też żołnierze, że tutaj fajne spotkanie, ale przede wszystkim decyzja, że pan kapitan, który został odsunięty od wykonywania tych obowiązków, pojechał do macierzystej jednostki. Teraz jestem ciekawy, co tam będzie. Macie, słuchajcie, macie niebywałą okazję mówić o tym człowieku, żeby się czegoś nauczył. Ja tu nie mówię, że jakieś konsekwencje będą wielkie, ale żeby się czegoś nauczył, bo przede wszystkim pan kapitan powinien pamiętać o jednym, że powinien dawać przykład. Jest oficerem. Oficerem i przede wszystkim, jeżeli jest burdel, to owszem, każdy ma prawo się wkurwić, ja też bym zapewne to zrobił, ale przede wszystkim zachowywać się jak na oficera przystało, czyli są regulaminowe zachowania określone, te zachowania w regulaminie, jak mówię, i tak należałoby się do tych ludzi odnieść w ten sposób. Są inne metody, a nie jak z Zetki. Komuś się Zetka chyba przypomniała i rozpieprzył wszystko, niszcząc sprzęt przy okazji. Mam nadzieję, że odda, że zostanie pociągnięty do odpowiedzialności. I macie, dlaczego mówię, że powinniście o tym człowieku mówić? Ponieważ do mnie dochodzi, że to jest człowiek, który potrafi stracić nad sobą kontrolę. Krzyczy, wyzywa, wulgarnie się odzywa do żołnierzy. Kilka osób już przez niego odeszło. Traktuję to jako plotki, pomówienia, jakieś tam, przepraszam, mnie nos sędzi. Traktuję to jako jakieś tam plotki, pomówienia i inne takie tam rzeczy. No bo każdy może być zdenerwowany jeszcze na pana kapitana. Niemniej jednak jest to jakaś może taka propozycja do służb, które odpytują ludzi, pytać o to, pytać, a wymówić, a wymówić, a wymówić. Normalnie, jeżeli pan kapitan jest taki pewny siebie i mówi, możecie mi tam, nie? I możecie sobie dzwonić, tych sprzętów tu nie powinno być, więc ja mogę rozpieprzać, jest taki pewny siebie, proszę bardzo dawać, mówić. Zresztą zapraszam serdecznie do kontaktu, jeżeli ktoś chciałby, żeby coś doszło do żandarmerii wojskowej, bo jest oprócz tego, co zrobił, jest jeszcze coś, co służby mogłyby się dowiedzieć. Ja służę uprzejmie, chociaż osobiście zachęcam bardzo do tego, że są fajni ludzie w służbach, w żandarmerii wojskowej również, jak wszędzie są wariaci, ale też są porządni ludzie, którzy na pewno odpowiednio zadziałają. Także tutaj ogromne, ogromne brawa od żołnierzy dla pana generała. Panie generale, niby prosta sprawa, ale to tylko pokazuje, cytuję żołnierzy, tylko to pokazuje, jakim jest pan dowódcą i że pan trzyma rękę na pulsie, także ogromne, ogromne brawa. Dobra, i teraz słuchajcie. I żeby tak już całkowicie zakończyć fajny dzień. Tak się mówi o tych wojskach obrony terytorialnej. Ale wiecie, jest dużo rzeczy, o których na co dzień nie słychać. I ja wam tylko powiem, że ci ludzie czasami przypadkiem, czasami po prostu, no przypadkiem, ale wykazują się naprawdę dużą inicjatywą, odwagą niejednokrotnie. I teraz również informacja Wojsk Obrony Terytorialnej z 15 października, czyli kilka dni temu. Informacja z Facebooka. Widząc wypadek, nie pozostajemy obojętni. W ostatnim tygodniu żołnierze WOT udzielili pomocy w kilku miejscach. I teraz uważajcie, to jest tylko ostatni tydzień. I więc tak.
8. Kujawska-Pomorska Brygada OT. Będąc w trakcie szkolenia rotacyjnego, żołnierze 81. Batalionu Lekkiej Piechoty z Torunia wzięli udział w akcji ratowniczej po kolizji drogowej na skrzyżowaniu w Czernikowie. Wspólnie ze strażakami z OSP Czernikowo żołnierze zabezpieczyli miejsce zdarzenia, usunęli z drogi część rozbitych pojazdów, udzielili pomocy uczestnikom kolizji oraz udrożnili przejazd. 11. Małopolska Brygada, szeregowy Karolina, nazwisko niepodane, żołnierz 113 Batalionu Lekkiej Piechoty, wracając po służbie do domu, natrafiła na miejsce wypadku drogowego w miejscowości Lichwin, powiat tarnowski. Bez wahania przystąpiła do udzielania pomocy poszkodowanej, wykazując się odwagą, opanowaniem i profesjonalizmem. 12. Wielkopolska Brygada. Podczas przejazdu z jednostki wojskowej na teren poligonu żołnierze byli świadkami wypadku z udziałem pojazdu oraz rowerzystki. Żołnierze zabezpieczyli miejsce zdarzenia, udzielili pierwszej pomocy medycznej, wezwali pomoc, a do momentu przyjazdu policji kierowali ruchem. 15. Lubuska Brygada. Żołnierze wracający z uroczystości w Warszawie byli świadkami wypadku drogowego. Pojazd osobowy z nieznanych przyczyn uderzył w barierki, kierowca doznał ataku epilepsji połączonego z krwotokiem. Żołnierze natychmiast wyciągnęli poszkodowanego z pojazdu, udzielili mu pierwszej pomocy i zabezpieczyli miejsce zdarzenia, oczekując na przyjazd służb ratunkowych, które pojawiły się błyskawicznie. No i to wszystko jest zawsze gotowe i zawsze blisko. W tym przypadku się to sprawdziło. Wszystkim Wam, którzy zareagowaliście prawidłowo, nie wahając się, wszystkim Wam naprawdę biję, biję brawo i myślę, tym akcentem powinniśmy zakończyć ten film. Takich informacji jest bardzo, bardzo mało. O takie między innymi informacje bardzo bym prosił. Ja nie jestem w stanie sprawdzać, szukać wszystkiego. Do mnie piszą ludzie z kłopotami, których trzeba gdzieś tam, powiedzmy, którym trzeba gdzieś tam pomagać, cierpią oni sami, ich rodziny, różnie to jest. Ja jestem często w rozjazdach, już jutro znowu wyjeżdżam na, no, myślę, dwa dzionki, będę z powrotem. A może nawet jeden, nieważne, w każdym razie jadę się zająć tematem takim społecznym, czyli molestowanie dzieciaków przez inżynierów i inne takie rzeczy. W grę wchodzi policja, prokuratura, opieszałość, z przyjemnością tam pojadę. Ale wracając do Wojsk Obrony Terytorialnej, akurat mówcie mi o takich rzeczach, podsyłajcie mi proszę takie tematy, bo wszyscy mówią, że wszyscy mówią. Często się tak zdarza podczas rozmów, że Że to jest tylko plucie na armię, na inne takie rzeczy. A w jaki sposób inaczej zwracać na problemy uwagę? Myślicie, że mi to jest dobrze z tym? Nie, ale ja i nie tylko ja będziemy tak robić, bo są ludzie wspierający mnie, bez nich nie dałbym sobie rady. Będziemy to robić, ponieważ idzie zrobić dużo dobrego. Idzie to w dobrym kierunku, rozmowy te wyglądają zupełnie inaczej. Ja już od jakiegoś czasu chwalę sobie kontakt z jednostkami, z rzecznikami, z osobami funkcyjnymi, chwalę to sobie. Jest ta współpraca, jest ta współpraca ze służbami, za co naprawdę jeszcze raz, chwaląc ich, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. No i wyszło, myślę, pozytywne. Na niedzielę myślę, że jak najbardziej na miejscu. Także, no cóż, pan kapitan chluby akurat może Wojsko Obrony Terytorialnym nie przynosi, ale reakcja pana generała, myślę, jak najbardziej na miejscu. Decyzja również, bardzo dobra decyzja. No a wy tam, moi drodzy, cóż, fajnie, że mówicie pozytywne rzeczy o panu, właśnie o panu generale. No właśnie, dobrze, że ludzie komentują właśnie takie zachowania. A co będzie z panem kapitanem, zależy tylko i wyłącznie od was. Ja serdecznie, jak mówiłem, zapraszam do kontaktu ze służbami, a jeżeli coś chcecie dodać od siebie na temat pana kapitana, żeby tam coś wam pomóc, zapraszam serdecznie. A pan, panie kapitanie, niech pan pamięta, że jest pan oficerem i się pan jako oficer zachowuj, a nie jako ostatni gnój, za przeproszeniem. Mam nadzieję, że pan przeprosisz tych ludzi, chociaż za zniszczenie sprzętu. Pana zachowania są regulowane regulaminem, przepisami, to wszystko, a nie wchodzić i niszczyć i zostawiać taki burdel. No to jest tylko moje prywatne zdanie, nie musicie się ze mną zgadzać. Łapka w górę, komentarz taktyczny. Materiał posłać dalej. Myślę, że pozytywne rzeczy fajnie by było. Dzięki Wam również się mogą nieść. No i cóż, na pewno ten przykład pokażę innym, że trzeba troszeczkę myśleć, a nie jak pan jakiś nadpobudliwy i pan krzyczysz i się źle pan zachowujesz, to idź pan do cywila i tam sobie rybki łów. Będzie dobrze. I pan se tam drzewa przesadzaj. Tak. Także zaznaczcie dzwoneczek, by nie przegapić dalszych treści. No i tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia. Kłaniam się nisko. Hej.